Z tej strony Indor, cześć, a dzisiaj wracam po dłuższej przerwie w obrabianiu filmików, bo nagrywane były cały czas, aczkolwiek nie było na to czasu. Dzisiaj wracamy, tym razem na Fort VI do Małej Armii.
Wiesz co, trochę mi tu nudno, może wejdę do ciebie.
Wrogowie zajęli większość areny CQB, tak więc ustawiam się w takim miejscu, żeby móc ich ściągać zarówno z lasu, jak i z areny, żeby wyrównać trochę szanse.
Tam siedzę za tym, za tymi, nie wiem, co to jest, za paletą jakoś. Dobra, widzę. Zdjęty. Dobra, zdjęty jeden. Dzięki.
Zaczynamy następną rundę, w której zadaniem jest przetransportowanie beczek do areny CQB, dzięki czemu przeniesiemy naszego respa bliżej kolejnego punktu, co oznacza przeniesienie o jeden punkt dalej respa przeciwnika.
Jak ja się nie zabiję, to to będzie cud.
Linia frontu się przesunęła, więc trzeba zmienić pozycję, a przy okazji nie dać się zastrzelić.
Wiem, że to dosyć krótki odcinek, ale nie zamierzam was zanudzać jakimiś fragmentami z biegania, które naprawdę są bardzo długie, zachodzenie, obchodzenie wroga, jest to dosyć nudne. Wolę dać chociaż jakiś fragment akcji tego filmu, aniżeli robić z tego flaki z olejem. Także dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie lajka w górę, jakiś komentarz, co zmienić, co się podobało, co nie. Na razie, z tej strony Indor. Cześć.